Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Czas na Gównianą Creepypastę Fanmade. Dzisiaj omówimy sobie dwie pasty. Tomek i Przyjaciele i Zaginiony Odcinek i Andrzej Duda.exe. No więc zapraszam. Cześć, tak, zapraszam. Zawsze lubiłem bajkę Thomas the Tank Engine. Była to moja ulubiona bajka, miałem nawet kolekcję pędzlików z Tomka. Nie wiem, czy to w ogóle... Nie, to jest dziwne, ale dobra, czytamy. Jednak która godzina przez przypadek przełączyłem na O nie. To jest kanał, który jest po prostu ale jednak spojrzałem, że chwilę ma lecieć nowy odcinek Thomas the Train Engine, który nazywa się Tomek Średniowieczu. Co? Co? Jeszcze szkoda, że nie Tomek w Rosji. To by było jeszcze lepsze. Bardzo się zachwyciłem, że będę właściwie oglądać specjalny odcinek Tomka, ale zdziwiłem się, bo przecież pociągów nie było w średniowieczu. A cóż, nie? No oczywiście! Możemy się tego, że po prostu idioci. No i oczywiście to jest pierwszy stopień do zdzieciałego, do gównianej creepypasty oczywiście. Nie interesowałem się tym, bo to przecież tylko bajka po prostu. No oczywiście. Tak sobie żartowałem, że jak to pociąg w średniowieczu. A czekaj, gdzie to było kiedyś? A nie, to było w XVIII wieku, były te drezyny były. Ale czy to się do pociągów zaliczać? Nareszcie wybiła godzina 12. Ja pierniczę.
A po co akurat o tej godzinie? Oczywiście, bo to jest pasta. Gówniana pasta. Jeszcze jedną reklamę puścili. Już leciał odcinek specjalny. Kurde, jest! Początek był jednak dziwny, bo widać była kata trzymającego w dłoni wielki dwuręczny topór. Nie widać było sporo więźniów. Pytałem teraz to kurwa kat. Ja pierniczę. Ja pierniczę. Zaraz, co? Bohaterowie kraj na śmierć w Tomku, kurwa, co to ma być? Jednak oglądałem dalej, myśląc sobie, że stanie się jakiś happy ending tego wszystkiego. Jednak w każdym odcinku Tomka jednak po krótkiej przemowie generała więzień podchodzi do kata, popchnął go do przodu, a by ten klęknął, położył głowę na stołek, jednak było słychać gwizdy Tomka. Myślałem, że sobie tak Tomek sprowokuje, że nikt nie umrze. Myślałem również dosyć głupie. Gwiazdy Tomka wiąże tak bla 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 bla. Spróbowałem, że nikt nie umrze, choć nadal myślałem również, że dość głupio robić odcinek, w których ktoś zostaje skazany na śmierć. W takim programie. Nawet w takim Nickelodeon czy Cartoon Network. A co ma z tym wspólnego takie kanały? Było to nie przyszło bez problemu. A co dopiero mini mini. Mówię, przeklęty kanał to jest. Jednak po chwili więzień został ścięty. To było takie chore rozpier. Kopuły. Ścięcie w bajce dla dzieci. Nie wiem, czy bajce dla dzieci, kiedy to jest 12, to powinien być Adult Swim, czy inne coś podobnego, takiego, nie wiem. Dobre, co to to? Co oni sobie myśleli podczas robienia tego odcinka? Potem jednak tego, którego widok był z kamery postacią ściąć, jednak był kolejny gwizd Tomka. Miałem nadzieję, że Tomek będzie bohaterem. Oczywiście. Uratuje biednych więźniów i budżet autorów pozwanych. Oje piernicze.
Ludzie zawracali na to uwagę, zwracali na to uwagę, jednak postanowili kontynuować karę śmierci. No, oczywiście. Po chwili kolejny gwizd. Widać było Tomka. Tomek przeleciał nad miastem, a następnie był kara śmierci. Ja pierniczę. Mod ze Skyrima, a przecież tam był ten mod. To kiedyś oryginalny wiki był filmik o tym. O, gdzie to jest? Gdzie to ja czytałem? Totalnie rzeź w mieście. Źle chyba czytamy, myślałem, że ścięcie głowy to za dużo, nagle Tomka zaczął bohater, piernicze, znowu taki głupi odcinek. Całe miasto było wypełnione przez Tomka, większość osób umarło, nawet na głowie nie miał się pogrywa. To był totalny odcinek. No, taki najbardziej patriotyczny. Jednak nareszcie się zakończył i miał lecieć kolejny, tym razem zwykły odcinek Tomek. Wpisałem na YouTube nawet ten odcinek, ale nic mi nie wyskoczyło. No oczywiście, bo to jest nieważne. No bo to przecież był zaginiony odcinek, więc jakim cudem miałby się znaleźć tam? Była 12. Nie mogłem nawet, że ten odcinek istniał. Na szczęście postanowiłem nagrać ten odcinek, dzięki czemu możecie nawet sami go oglądać, tylko wiecie, że ten odcinek naprawdę nie jest dla osób o słabych nerwach. No nie wiem. A o 12 nie wiem. To więc podsumujmy to w skrócie. Ja pierniczę. Gość przełącza na kanał przeklęty. Oczywiście nie zwraca uwagi na to, że to jest o 12 w nocy, kiedy to jest najczęściej zapowiedź czegoś okropnego, głupiego i gównianej creepypasty. I ja to już... To jest, jakim cudem miałoby to się znaleźć na YouTubie, kiedy to po prostu było tylko chyba odtwarzane jeden raz. Więcej nie mogło być. Nie wiem. Tak więc zaczynamy na nową, drugą. Zaczynamy czytać drugą pastę.
Pewnego dnia przyszedłem do sklepu kupić sobie Pepsi. Okej. To jest jeszcze dość normalne. Mając problemy z prostatą, <laughs> ja pierdolę. Idąc przez sklep spojrzałem ukradkiem na półkę i dostrzegłem płytę z napisem Minecraft. Ale skąd gra w sklepie najprawdopodobniej spożywczym? Bo <laughs> nie, nice, pomyślałem. Myślałem i poszedłem do kasy z Pepsi. Płytą. No oczywiście. Na głównego bohatera spędzi to sprawdzi, zwali na niego po prostu klątwę na pewno. Nie kupuj, bo i powiedziałem Pepsi z płytą i powiedziałem, proszę tę płytę. Lecz kasjerka odpowiedziała, nie kupuj, bo umrzesz. Od razu tak na dzień dobry, dziwne. Znałem kasjerkę, więc uznałem, że żartuję. No oczywiście takie ostrzeżenie wprost w mordę i to już ty mijasz se to. I zaśmiałem się i po prostu jeszcze raz o płytę. I z zawahaniem dałem ją, zapłaciłem, pobiegłem do domu. Następnego dnia włożyłem płytę do komputera i uruchomiłem. Dobra, nie było żadnej wzmianki o tym, że był podjarany, że chciał już dzisiaj ci jednak zagrał jutro. Tak więc jeszcze może to nie być taki głupi bohater. Też bohater może nie być taki głupi. Otworzył się jeden folder. Był tylko jeden plik AndrzejDuda.exe. Byłem zdziwiony i jednocześnie zły, że mnie osmacowano. Odsmacowano. To są już... Są błędy. Otworzyłem plik na ekranie. Pojawiło się tylko zdjęcie Andrzeja, z tym różnicą, że miał na czole pentagram, wiadomo jaki, narysowany w Paincie, usta wygięte w nienaturalny grymas, płynącą z oczu Krew płynącą z oczu. W tle zaczął grać bardzo spowolniony Mazurek Dąbrowskiego. <laughs> Jakim cudem w PNG? A nie, to nie. A to było jeszcze to był plik aplikacji X. Z krzykami Andrzeja Dudy. No, typowe odgłosy godowe. AndrzejDuda.png. Bardzo zdziwiony i wystraszony usiłowałem wyłączyć ten program, ale nic nie działało. Po chwili usłyszałem stukanie zza okna, a za nim był Andrzej Duda. Ty niby jakiś wypierniczył z biura i zaczyna, przyjechał do ciebie, teleportował się? Teleportował się z jebanym Slendermanem? Takim samym jak na zdjęciu. Szybko wybiegłem z pokoju i zamknąłem się w łazience. Jak Duda wybiegł do pokoju i podchodź do drzwi łazienki. Zapukał dwa razy, po czym powiedział: nie pytają cię o imię, wylaczą z ostrym cienkiem mgły. Zaczął wtedy wyobrażać moje dni. Jestem teraz zamknięty w łazience. Czy to samo stało się innym, ale proszę was, jeżeli w sklepie znajdziecie w sklepie płytę Minecraft, nie kupujcie jej, można kupić i pobrać go na oficjalnej stronie Minecraft. Andrzej Duda już nie mal wydrzył się drzwi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. <laughs> Na koniec oczywiście. Modlitwa. Dobra, powiedzmy sobie szczerze. Głupi bohater, który po prostu kupuje pomimo ostrzeżenia płytę, która najprawdopodobniej sprowadzi na jego klątwę, która po prostu jednak tak się stało. I oczywiście dziwi się, że niby nie dostał tego, co chciał, a to jest dosyć częste w takich przypadkach, takich pirackich kopii najczęściej jest. No i po prostu <clears throat> jakim cudem Andrzej Duda mógł się tepnąć z, nie wiem, Warszawy czy innej jego posiadłości do jego Podlasia, najprawdopodobniej, czy tam bardziej prestiżowo Radomia.
Albo najbardziej prestiżową do Sosnowca najbardziej się przetepnie, bo Sosnowiec to jest najbardziej bogate miasto z Świętej Trójcy. I no i oczywiście oznajmianie tam coś tam innego. I oczywiście na koniec trzeba było, jeżeli to jest polska pasta, to trzeba dać piękny, najpiękniejszy na świecie Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Czyli tak, to był Diver. Zapraszam na kolejne odcinki Czas na Gównianą Creepypastę Fanmade gdzieś za tydzień lub w niedługim czasie. Cześć!